Filmek numer 33. Tu mam piękną parę delwarów. Samczyk z 18 roku. Przepiękny. Samiczka z 20 roku. Piękna, ładna para. Pokaż się, pokaż się. Mocnej, silnej, ładnej budowy. Potem mamy pięknego samca Vosa z 18 roku. Piękny samczyk, pięknie ułożony. Potem mamy samczyka Fabra czarnego z 20 roku. Potem mamy Ardenkę DV z 20 roku. Piękną samiczkę. Potem mamy gołąbka z Andaluzów, samczyka z 19 roku. Piękny samczyk. Potem mamy Horemansa 16 roku rozpłodowego samczyka. Potem mamy samiczkę 17 roku Radwankę. Taka samica Radwanka krzyżowana na Vosa. Taką zrobiłem kolekcję ze samczykiem Horemansem, krzyżowanego też na Vosa właśnie. Samczyk. Przepiękny samiec. Potem mamy dziadka rozpłodowego Horemansa. Potem mamy samicę Ardenkę DV 20 roku. Potem mamy samczyka pięknego 16 roku. Samczyk dalekodystansowy. Piękny samiec. Potem mamy samczyka Deklaka 17 roku. Potem mamy samiczkę dalekodystansową. Samiczka, linia na lepsze lotniczki lotnika Polski, lotu Barcelona, moja samica 19 roku, lotowana na kilka dalekich dystansach. Przepiękna, mocna samica, piękna budowa. I potem mamy samczyka niebieskiego też, tutaj mojego unikata z Jansenów z 18 roku. Piękny samczyk, szklano oki, mocna, ładna budowa. To jest cała para, akurat wyciągnąłem 4 młode, od grudnia były przepiękne. Potem mamy tutaj jeszcze samczyka z Andaluzów, samiczkę z Andaluzów.
Także ktoś jest chętny, to proszę dzwonić. Jeszcze będzie kilka filmików przez parę dni. Mój telefon 503 528 502. Robert Henkel. Gołębie dalekodystansowe.